This is it, Marines! Let's get 'em!
Strike available. Friendly halon gas activated.
trzy, dwa, jeden. Siemanko, ja jestem Graf, witam. O Boże, jakie spawny tu są pochrzanione. To jest ten nowy system spawnów. No to pięknie. <laughs> Dobra. Ja witam was po raz kolejny na moim kanale i będziemy
Quick draw.
grali sobie teraz free for all, jak zawsze. Nie wiem, czy pamiętacie tą moją serię, już tak dawno nie nagrywałem jej. Jest to seria kem z każdą bronią właśnie w tym trybie, jeszcze z komentarzem na żywo, więc dość taka, myślę, ciężka, cie- ciekawa. Nie wiem, jak ją jeszcze nazwać. Wyzwaniowa.
Scavenger.
Fuck, drzwi są zamknięte. Tu jest gdzieś. No wyjdź, proszę cię. A, ja nie mam amunicji, kurde.
Care package ready for delivery.
Fuck.
Enemy SATCOM spotted.
Kurczę, nie spadła amunicja z niego, no. A, jestem takim trochę tutaj za łuku. Nie bardzo się orientuję, gdzie mogą być wrogowie. Kurwa! On przyładowywał mi coś przed chwilą. Ja patrzyłem, miałem czternaście, czternaście naboi miałem. A teraz co się stało? Nie, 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 tutaj paczki nie rzucę. Muszę tu ją dziabnąć. O.
I M S ready for deployment.
Enemy SATCOM spotted.
Pomogłem mu go tylko zabić. Dobra, spadajmy stąd. Postawmy sobie tutaj I M S A. Dobra, kema nie mamy. Nie ma co się spinać.
Enemy SATCOM spotted.
No przydałyby się jak cholera te tutaj powiększone magazynki.
Quick draw.
Co? O, na szczęście też jest Remington.
Care package waiting for your mark.
Widział mnie? Nie widział mnie.
Scavenger.
Boże, czemu ten gościu tak lagował? Ładnie nawet idzie, dwadzieścia do dwóch.
We're winning this fight.
Dobra, mam Majka, jest spoko. Spróbuję się przecisnąć tam, w domku, po prostu będę na nich czekał. Jak tak to ma wyglądać, to może być trudno. Dziękuję. Jeszcze jeden Mike Myers. Chyba nigdy wam nie pokazywałem Mike'a jeszcze. Więc to będzie taki... Taki mój, mój skampiony Mike Myers. Nie no, chyba nie ma co tak siedzieć. Coś słyszałem? Nie. Dobra. Haha. Hello. Przebiegłem przez tą minę i nawet <clears throat> nic się nie stało. Czyli to nie musi, nie może być jego ta mina. Ła, fuck.
Jest kolejny. Ciekawe, ile mi z życia zostało jeszcze w tym Majku. <laughs> W ogóle nie patrzył na mnie, spoko. Dobra, został ostatni kill. Chodź, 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 to dobra jest. Jesteś, mamy cię. <clears throat> No, ten gameplay był całkiem, myślę, udany. Mam nadzieję, że wam się podobał. trzydzieści dwa, co prawda kema nie ma, ale pokazałem, pokazałem wam w końcu Majka po <laughs> już ładnych paru miesiącach, zresztą na pewno już nieraz go widzieliście. E, chyba po raz pierwszy udało mi się tyle killi tutaj nim zdobyć. Zazwyczaj szybko ginę nim. E, no i co, będziemy się w następnym gameplayu starali tutaj wbić kema oczywiście. Ja się z wami żegnam. Na razie, cześć.